Ubisoft po raz kolejny został pozwany, a teraz w sieci pojawiły się informacje dotyczące szczegółów pozwu i sobie je dzisiaj omówimy. Prócz tego pokażę Wam dzisiaj nadchodzącą grę polskiego studia Zakazane, która zyskuje coraz większą popularność i coraz więcej dużych wydawców zaczyna się nią interesować. Bardzo możliwe, że nadchodzą remake'i Batmanów od Rocksteady. Powiemy sobie o sprzedaży konsoli PlayStation 5 Pro, no i będzie też kilka innych pomniejszych newsów. Przepraszam za to, że szeptam, nie mogę teraz się wydzierać, muszę być trochę ciszej. Także subskrybujcie kanał, filmy pojawiają się codziennie o 16:00. Chyba nie mam nic więcej do przekazania. Zaczynamy. Na pierwszy ogień niech pójdzie informacja odnośnie nowej gry tworzonej przez Polaków ze studia Zakazane. Możecie go nie kojarzyć, ale od jakiegoś czasu pojawiają się informacje, z których wywnioskować możemy, że polskie studio pracuje nad grą RPG osadzoną w klimacie westernu noir, co już brzmi zajebiście. Wiadomo, że wszystkich Polaków nie można wsadzać do jednego worka, no ale jeżeli przypomniemy sobie, jak wyglądało Call of Juarez, no to można powiedzieć, że Polacy wiedzą, jak robić westerny. Tak czy siak, nie wiemy, jaka tutaj będzie kamera, jak dokładnie gra będzie wyglądać. Mamy tylko kilka widocznych zdjęć ze stylu artystycznego, jaki zaoferuje. No, trochę kojarzy mi się on z Disco Elysium. Oczywiście gra przeniesie nas na Dziki Zachód, a my wcielimy się w szeryfa górniczego miasteczka, czyli też tematy dosyć podobne do Disco Elysium, to znaczy jakieś śledztwo w tle, może nie będziemy grali żulem, ale te detektywistyczne elementy na pewno gdzieś tutaj będą występować.
Którzy mają w swoim portfolio chociażby Cyberpunka, czyli że pracowali w CD Projekt Red, ale również osoby z chociażby Eleven Bitów, które działały nad grą This War of Mine.
No i te informacje już tak wiedzieliśmy od jakiegoś czasu, ale teraz pojawiła się bardzo ciekawa nowinka, mianowicie znaleźli oni wydawcę i będzie nim Neowiz. Logo może nie jest jakieś znane, ale jeżeli powiedziałbym wam, że to oni wydali i stworzyli właściwie Lies of P, no to już będzie trochę inna śpiewka. Lies of P w 2023 roku trochę zawojowało i bez wątpienia można powiedzieć, że no jest to chyba najlepszy Souls-like nie od From Software do dnia dzisiejszego i polski wydawca podpisał deala na 8 milionów dolarów. Ludzie z Neowiz mówią, kiedy po raz pierwszy spotkaliśmy się ze studiem Zakazane, od razu poczuliśmy więź związaną z ich pasją do tworzenia projektów głęboko urzekających odbiorców. Ich nadchodzący Neo-Western RPG będzie kluczowym dodatkiem do naszego portfolio i odzwierciedli naszą ambicję budowania nieprzemijających serii na PC i konsolach. Razem stworzymy markę łączącą sobie jakość oraz opowiadaną historię, którą gracze będą cieszyć się latami. Za to polskie studio mówi, że Neowiz świetnie zrozumiało ich wizję, byli podekscytowani po pokazaniu im wersji demonstracyjnej. No i to w sumie tyle z tego tematu, ja czekam na trochę więcej informacji. Idziemy dalej. Ostatnio premierę miała PlayStation 5 Pro, konsola, która wydaje się być niepotrzebna nikomu. To, co oni pokazywali na tych swoich trailerach tej konsoli, no to jedyne, co to powodowało, no to zgrzytanie zębów, no bo PSSR, który jedyne co robi, to w wybranych grach boostuje ci klatki, piątoplanowe detale, jak na przykład drzewka w Ratchetie i Clanku. Do tego dochodziła cena, do tego dochodziło trochę dziwne rozwiązania z chociażby tymi podkładkami, które trzeba byłoby dokupywać osobno, jak i oczywiście bez napędu było sprzedawane, więc cena była bardzo wysoka, ale jak się okazało, dochodzą do nas informacje mówiące, że konsola sprzedaje się bardzo dobrze. Na Twitterze zobaczyłem wczoraj informację mówiącą, że jest to najlepiej sprzedająca się konsola obecnie w wielu krajach. No z jednej strony to nic nie mówi o tej konsoli, no bo obecnie nie ma konkurencji, no nie ma z kim konkurować, no to co ma się sprzedawać lepiej? Xbox Series X? Oczywiście, że nie, ale dzisiaj pojawiły się też informacje PlayStation 5 Pro, a właściwie jej sprzedaż ze sprzedażą PlayStation 4 Pro w analogicznym okresie. Prezes Sony Hiroki Totoki powiedział mniej więcej, że PlayStation 5 Pro sprzedaje się zgodnie z oczekiwaniami. W oświadczeniu możemy przeczytać, że nie spodziewali się oni zbyt wysokiej sprzedaży, ale mimo to ma być ona lepsza niż w przypadku PS4 Pro. Jest to produkt wysokiej klasy skierowany do kluczowych klientów, dlatego nie zakładaliśmy na początku dużego planu sprzedaży. Odniosłem wrażenie, że produkt radzi sobie nieco lepiej niż zamówienia przedpremierowe PS4 Pro w tym samym okresie, więc nie sądzę, by miało to negatywny wpływ na plan sprzedaży produktu. I teraz zdanie, po którym mi się robi trochę smutno, nie ukrywam. Jeśli chodzi o koszty zakupu, wiele osób wypowiadało się na ten temat w różny sposób, ale nie sądzę, żeby cena PS5 Pro wpłynęła negatywnie na sprzedaż. To jest właśnie smutne. To może dlatego wszystko staje się coraz droższe, gierki są droższe, konsole są droższe, odpinane nam są napędy, podkładki, <laughs> kurwa, są odpinane. No sobie i tak to się wszystko sprzeda, nie? No, smutne, smutne. Idziemy dalej. No ale jak już jesteśmy przy PlayStation, no to pamiętacie, że przy każdym włączeniu nowej gry na komputerach musicie logować się albo zakładać konto w PlayStation Network. No i swego czasu, najbardziej chyba przy Helldivers dwójeczce wybuchła ogromna afera dotycząca tego, co twórcy tam wprowadzili. Ludzie robili review bombing, denerwowało ich to i bardzo dobrze. No i po ostatnim podsumowaniu kwartalnym, które Sony miało z inwestorami, dowiedzieliśmy się, że nie zamierzają oni z tego rezygnować. Totoki stwierdził, że Sony wiele nauczyło się w kwestii radzenia sobie z PC-owymi problemami, w tym właśnie z zamieszaniem wokół obowiązkowych kont PSN. Firma uważa, że jeśli nawet te decyzje spotkają się z gwałtowną reakcją graczy, to taki wymóg jest konieczny w celu zapewnienia porządku w grach usługach, by wszyscy mogli się w nich bezpiecznie bawić. Zinterpretujcie sobie to jak chcecie, czy wierzycie rzeczywiście, że wymóg PSN na komputerach osobistych jest tylko i wyłącznie kwestią bezpieczeństwa graczy? Dziękujemy, dziękujemy. Uniwersum Arkham nie ma się obecnie zbyt dobrze. Ostatnie Suicide Squad wydawałoby się, że pogrzebało markę do końca. Okej, Arkham Shadow na VR-y przyjął się całkiem solidnie, ma bardzo dobre recenzje, ale jeżeli popatrzymy sobie na dokładne plany, jak ma wyglądać uniwersum DC od chwili obecnej, to znaczy, no wiecie, przyszedł James Gunn i on teraz będzie tym wszystkim zarządzał i powiedział, że gry, filmy, seriale, animacje, wszystko będzie w ramach jednego uniwersum. No i wydawać by się mogło, że Arkham pójdzie już w odstawkę i będą kreować coś nowego. I jest to bardzo możliwe, no ale na Twitterze pojawił się leak, teoretyczny leak, pokazujący, że niby Rocksteady planuje stworzyć remake Arkham Asylum. No i nie będę was długo trzymał w niepewności. Były pracownik Rocksteady zdecydował się ten wpis skomentować i możemy tam przeczytać coś takiego. Właściwie to nie powstaje, nie chcę poświęcać więcej energii na odpowiadanie kiepskim źródłom. Wierzcie sobie w co chcecie. Jeżeli bierzemy tego byłego pracownika na poważnie, no to możemy zakładać, że remake nie powstaje. No wydawać by się mogło, że zdrowie jest po prostu założyć, że coś nie powstaje, bo na razie nie ma żadnej oficjalnej informacji, ani jakiegoś wiarygodnego wycieku. Ubisoft ostatnio nie ma dobrego okresu. Mimo to po przesunięciu AC Shadows wychodzi na to, że decyzje, jakie podejmują, są no takie solidne. Wykluczenie Early Accessu do gierki, plotki, że ma powstawać remake Raymana, no i kilka jeszcze innych rzeczy, przez które ja myślę, że Ubisoft w końcu zaczął podejmować mądre decyzje. Ale pozew, który otrzymali 4 listopada, no <laughs> jeszcze tyczy się Tych rzeczy, które robili przed opóźnieniem AC Shadows. Mianowicie rozchodzi się tutaj o The Crew, którego serwery wyłączyli, przez co <laughs> zabrali ludziom, którzy kupili grę, możliwość zabawy w ścigałce. No. Pozew wystosowali niejaki Matthew Cassel i Alan Liu. No i dzięki serwisowi Polygon mamy do niego dostęp i możemy zobaczyć sobie, co tam było szponcone. Tak jak mówiłem, jest to związane z The Crew. Zdaniem Cassela i Liu wydawca miał nie poinformować nabywców edycji pudełkowej, że pomimo obecności płyty nie kupią gry, a prawo do korzystania z ograniczonej licencji. Czyli tutaj rozchodzi się po prostu o oznakowanie i komunikację firmy z fanami. No i to jest trochę takie shady, nie? Podejrzane. Są też informacje odnośnie tego, że Ubisoft miał dopuścić się kłamstwa, mówiąc, że pliki potrzebne do uruchomienia tytułu są na fizycznym nośniku, podczas gdy trzeba było je pobrać z serwera, a nie jest po prostu kluczem produkcji, którą następnie trzeba pobierać z Uplaya. Przez co w pewnym momencie można wyłączyć serwery, jeżeli Ubisoftowi się zachce, no i dostępu do gry nie będzie. Jest tam też wzmianka o tym, że gdyby konsumenci wiedzieli, że serwery zostaną wyłączone z danym dniem, no to raczej mniej osób <laughs> byłoby skłonnych zapłacić i kupić pełną wersję gry. No i tutaj cytując, Matthew Cassel i Alan Liu mają nadzieję, że sąd uzna to za naruszenie kalifornijskich przepisów dotyczących obrony konsumenta i zakwalifikuje zgłoszoną sprawę jako pozew zbiorowy, dzięki czemu inni niezadowoleni gracze będą mogli się zaangażować i domagać się pieniężnego zadośćuczynienia za utratę dostępu do zakupionej zawartości. No trzymam kciuki, żeby to się udało wyegzekwować, żeby ten pozew rzeczywiście <laughs> został wzięty pod uwagę, żeby Ubisoft dostał za to jakieś kary, a może nawet był zmuszony do tego, żeby The Crew utrzymywać przynajmniej w tej formie offline'owej, żeby można było w jakiś sposób w tą grę grać. No, to tyle na dzisiaj. Subskrybujcie kanał. Jest nas już tylu. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się i cześć.